Cześć, dzisiaj recenzja maszyny wodnej Werteka dla osób, które chętnie chciałyby się w taką maszynę zaopatrzyć, więc dzisiaj postaram się e, tą maszynę Wam w miarę opisać, opowiedzieć i omówić. E, maszyna, która została mi udostępniona na jakieś testy, na jakieś próby e, i dzięki temu też e, jest możliwość przygotowania takiego materiału dla danych osób, które będą chciały taką maszynę sobie kupić. Reszta materiału będzie z podkładem moim, bo maszyna pracuje i nie ma sensu przekrzykiwać się przez dźwięk maszyny i hałas, hałas tarczy, więc reszta będzie przygotowana jako komentarz do filmu. Link w opisie do tej maszyny na pewno Wam wrzucę, na pewno wrzucę Wam do strony tej maszyny też, żebyście mogli sobie tam jeszcze dodatkowo sprawdzić albo zobaczyć, jakie dodatkowe ma tam ona ma parametry. Dobra, więc przechodzimy do filmu i zaczynamy prezentację.
Maszyna Werteka. Mamy tabliczkę znamionową. Tutaj mam podany dokładny model tej maszyny i jej parametry, moc i długość cięcia w nazwie jest ujęta. Jest to maszyna automatyczna. Jak widzicie, co jestem na etapie składania jej. <laughs> I złożyłem stół, ale jest tak szeroki, że mi się w kadrze nie mieści. Te podpory mają metr długości, te czterdzieści centymetrów, a na razie sobie je odwrotnie założyłem. I wiecie co, nie będę go <laughs> rozstawiał, bo nie widać tego po prostu będzie na filmie. No, atutów te, tego rozstawienia tego stołu nie zmieszczę mi się w kadrze, więc po prostu sobie je zdemontuję. Zestaw, jak widzieliście na zdjęciach, zestaw nóżek, to kolejne nóżki i powiem Wam szczerze, że chciało mi się <laughs> rozstawiać, bo, bo, bo nie mieści mi się maszyna w, w kadrze, żeby dokładnie Wam pokazać, ale opiszę, e, co w tej chwili przy niej zrobiłem. Wymieniłem tutaj, były śruby klasyczne, takie transportowe, na tego typu z rączką. To są przymiary do kąta czterdzieści pięć stopni, czyli one nam tutaj według tej podziałki będziemy sobie mogli ustawiać, jak daleko ma nam płytka się ustawić, w zależności od grubości płytki. Czy to będzie dziesięć, czy to trzy, czy dwanaście milimetrów, czy to będzie dwadzieścia milimetrów, żebyśmy mogli sobie tutaj ten, tym przymiarem ograniczać ustawienie naszej płytki i robić to powtarzalnie i, i żeby za każdym razem płytki nie ustawiać, dosuwamy tylko sobie do tych przymiarów.
Tu mamy kolejny przymiar pod czterdzieści pięć stopni, jeżeli będziemy chcieli, ale go nie będę teraz używał, bo nawet takiej płytki dużej nie będę tutaj wstawiać. Wstawiamy ten element, pod spodem przechodzi śruba, zakładamy to i wchodzi nam tutaj ta śruba e, zabezpieczająca. Jeszcze mamy element, który możemy zamontować sobie w tym miejscu, ale go nie będę montował, bo mi nie będzie potrzebny. I kolejny element, który tutaj jest właśnie do tego, do tych czterdziestu pięciu stopni, jeżeli będziemy płytkę w karo przycinać jakoś tam powtarzalnie i więcej cięć wykonywać, no bo musimy tą maszynę w ten sposób wykorzystywać, bo przecież to jest automat, tak? Więc, więc żeby ona sobie mogła pracować, a my zwolnimy swoje ręce. W zestawie jeszcze mamy szczotki, śruby takie blokujące do poszerzeń, no i podkładki. W zestawie jeszcze tak, zestaw ampuli, niezbędny klucz, jeszcze jeden kluczyk, który już sobie wykorzystałem. To są te śruby, które są tutaj transportowe. No i kolejny zestaw śrub do szybkiego e, montażu i przestawiania e, w maszynie tam przymiarów. Instrukcja obsługi, pompka. No i tutaj mamy kolejny element, e, rurę, która będzie oprowadzać nam nieczystość.
Taki przerywnik w naszej recenzji, będzie ich kilka, żeby nie zanudzić Was tylko mówieniem o samej maszynie. Płytka sto dwadzieścia na dziesięć milimetrów, prędkość posuwu maksymalna, no i tyle, zostawiona sama sobie, żeby przycięła tą płytkę. No jak widać, nie miała tutaj większych problemów, a na samym końcu za chwilę zobaczycie taki ułamek tego, jak wygląda. Można sobie wypozować moment efektu cięcia tej maszyny.
Teraz laser i jego funkcje. Powyżej jest miejsce, w którym sobie uruchamiamy. Mamy tutaj gniazdo do ładowania. Zbudowany akumulator. No. Zamykamy. Laser możemy kalibrować. Jak pokazywałem poprzednio na innym filmiku. Tutaj znajdują się śrubki, trzy sztuki i również znajdują się z tej strony. Kalibracja następuje w sposób dosyć prosty. Popuszczamy jednymi śrubkami, drugimi sobie wkręcamy. Myślę, że w ciągu pięciu minut można ewentualnie ten laser na swoje potrzeby skalibrować, tak żeby świecił w oś tarczy.
Kolejny test. Płytka sześćdziesiąt centymetrów, dwadzieścia milimetrów tym razem. No i pełna prędkość posuwu. Jak widzimy, maszyna nie zwalnia podczas wchodzenia w materiał. Nie stwarza oporu większego dla tej maszyny tak gruby materiał. I co najważniejsze, wykonuje cięcie bez uszkodzenia materiału. Są tutaj filtry do wody. Jest taka przedłużka i do tego były takie cztery malutkie przyssaweczki, żeby gdzieś tam sobie w wiaderku to się przyssało i nie uciekało, nie wypływało na powierzchnię. Poza tym pompka ma regulację. Nie mamy regulacji na wężu, ale mamy regulację tutaj ilości wody, którą ma nam ta pompka podać. Dobra. Wodę już mamy. Mhm. No i super. Przyssało się do dna i już.
Szlif pod czterdzieści pięć, kolejny, kolejny, który wykonałem. Nie da się ukryć, że trzeba się z maszyną poznać i oswoić. W zasadzie z każdą. Jak widzicie, <clears throat> jest drugie cięcie pod czterdzieści pięć. I jak to wam pokazać? No jest no może z milimetr tak naprawdę. Eee, milimetr został tej krawędzi. Eee, myślę, że jeszcze bardziej bym mógł to wy, eee, wykalibrować i jeszcze zejść. Eee, I jak widzicie, cięcie jest. Muszę sobie przytrzymać palcem. No jest, no, bez zarzutów, no. Kurczę, pracuję w automacie. Odpowiednie obroty, odpowiednia prędkość posuwu i możemy zrobić sobie szlif, jaki będziemy chcieli tak naprawdę.
Tak więc w podsumowaniu mamy tutaj maszynę e, o dużych możliwościach, niezwykle stabilna. Potrzebuje prostego podłoża, gdyż będzie stała na trzech nogach. Musimy sobie coś podłożyć. E, jak widzicie, wszystkie elementy są bardzo dobrze spasowane. Elementy mocowań z odlewów. Nogi, tutaj to mocowanie wszystko z grubej blachy zrobione. Podstawa jest yy, bardzo stabilna. Mała rynienka na odbiór wody, wiadro na brudną wodę. Łatwa i prosta w czyszczeniu. Duża moc silnika pozwala nam na, tutaj na wszechstronną pracę bez problemów e, z prędkościami. Bez trudu radzi sobie z płytkami dwadzieścia milimetrów, dziesięć milimetrów, no cieńszych już nie wspomnę. Widać, potrafi ładnie wyciąć element bez wibracji, bez drgań, bez szarpnięć, bardzo delikatne nawet elementy.
Nie ma, nie ma z nią najmniejszego problemu. Tarcz fabryczna mm, z dosyć sporym nasypem sprawuje się świetnie. Jakość tych cięć jest naprawdę wysokiej jakości. Jak widzicie, tutaj te pręty, które tutaj są, zapewniają pełną stabilność tej maszynie, prowadnicy. Nie powoduje to żadnych tutaj e, nieoczekiwanych jakichś drgań, luzów, ugięć w żadnym wypadku. Ten tutaj korpus, który trzyma cały silnik, też wszystko jest z odlewu masywne. Regulacja wysokości na tym ramieniu tak samo. Nie ma żadnego z nią problemu. E, można zmieniać wysokość tutaj silnika, ale myślę, że to nam na chwilę obecną nie jest potrzebne. W naszych pracach glazurniczych ilość wody no trochę się polewa. Trzeba mieć to pod kontrolą, gdyż ta woda jednak po tej płytce spływa.
Tak więc w podsumowaniu ostatecznym, końcowym, e, polecam maszynę. Bardzo dobra maszyna, nie ma wstydu, wszystko działa w niej prawilnie, robi e, naprawdę doskonałe cięcia, doskonałe szlify. E, na pewno Was nie zawiedzie. Mała średnica tarczy tutaj na pewno jest dużym atutem. E, nie ma problemu z grubościami, z jakimś szczerbieniem, z regulacjami, daje duże możliwości i ma olbrzymi potencjał ta, ta maszyna. Więc jeżeli się zdecydujecie, na pewno Was nie zawiedzie i będzie spełniała Wasze tam wymagania w pracy. E, tymczasem kończę to wideo i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!
Kurde, panowie, aż żal będzie mi ją oddawać. sześćdziesiąt centymetrów, dziesięć milimetrów. Cholera. Aż szkoda oddać. <laughs> Szkoda, że nie jest moja. <laughs> Czekajcie, wytargam to. Ten elemencik tutaj. Jasny gwint. Bez oporów. Silnik <laughs> ma tu mega moc. No idzie jak dzik, no. Nie połamał elementu. No, jest świetna.